Witam Was wszystkich na moim kanale i pora na nowy filmik, więc tytuł dzisiejszego filmiku to du, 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 Pamiątki z Pragi w Czechach. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Więc są dwie pamiątki, które Wam pokażę, które przywiozłem razem z moim chłopakiem tutaj do Polski z Czech. Bo byliśmy na majówce na trzy dni w Czechach, więc teraz z tego są pamiątki mam do pokazania, jakie przywieźliśmy ze sobą. Więc pierwszą rzeczą jest du, magnes w kształcie myszki. I ta myszka była w bajce o kreciku, więc kompletowanie takich rzeczy też jest fajnym sposobem. Albo można mieć magnes z nazwą miasta, w jakim się było, i sobie przywieźć. Ja postanowiłem na tą właśnie myszkę, żeby powiększyć kolekcję, żeby krecik nie był sam, to jeszcze jest, będzie z nim myszka na lodówce. A teraz najważniejsza i druga rzecz, jest zarazem ostatnia, to du, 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 kaczka, taka do kąpieli. Więc oto tą kaczką jest krecik w kształcie kaczki z czapką w barwach flagi Czech, więc bardzo fajna rzecz. Polecam ten sklep z kaczkami w Pradze, bo jest wyjątkowy. Więc jeśli jesteście w Czechach, to musicie zajrzeć do tego sklepu i sobie kupić kaczkę. Taką lub jakąś inną, jaka się Wam spodoba. Jeśli chodzi o tą kaczkę, co właśnie trzymam w ręku, to ja i mój chłopak się zastanawialiśmy, jaką wziąć. Czy jedną, czy dwie. W końcu zdecydowaliśmy, że chcemy wziąć jedną. Ale każdy miał różne pomysły i zobaczyliśmy w ostatnim momencie tą samą kaczkę w kształcie krecika, która nas urzekła i ją kupiliśmy. Bo tak to by na pewno wyszło, że kupilibyśmy dwie, ale tak to razem zdecydowaliśmy o tej, więc stwierdziliśmy, że to bardzo wyjątkowe, że jedna kaczka nas jednoczy. Więc ta kaczka dołączy do kolekcji kaczek, które mogliście widzieć już z tamtego roku. Więc mam nadzieję, że Wam się podoba. Więc piszcie w komentarzach jak coś. I teraz na sam koniec pokażę Wam jeszcze dla przypomnienia te dwie rzeczy z wyjazdu Jako pamiątki są. Więc to na lodówkę, a to na półeczkę. Więc jeśli Wam się filmik spodobał, to zapraszam do lajkowania. Jeśli ktoś ma chęć napisania jakiegoś komentarza, to niech napisze. Zapraszam też tych, którzy oglądają ten filmik jako pierwszy z, z filmiku na moim kanale, do subskrybowania. Jeśli jeszcze tego ktoś nie robi, to też. I najważniejsze, do udostępnienia tego filmiku. Więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w innych filmikach. Więc pa pa!